Koalicja rządowa w moim mniemaniu, ona będzie miała cały szereg takich wotów zaufania przed sobą, głosowań. Kolejne wotum zaufania to głosowanie w sprawie budżetu. Czyli budżet trafi do Sejmu zapewne na początku października. No i on 4 miesiące po trafieniu pod obrady musi zostać przedstawiony do podpisu prezydentowi. Jeżeli nie zostanie, prezydent ma możliwość rozwiązania parlamentu.
Rozwiązania parlamentu.
W związku z tym kolejne targi będą przy głosowaniu budżetu. Bo jeżeli budżet nie przejdzie, no to mogą nas spotkać rzeczywiście te przyspieszone wybory. W związku z tym Donald Tusk nie jest tak, że może sobie pomyśleć, że teraz ma kolejne stabilne 2 lata, tylko on za parę miesięcy znowu będzie musiał się zastanowić, jak sklecić tę większość. I o ile teraz się udało, bo rzeczywiście to był tydzień na różne zakulisowe rozmowy, tak teraz mamy dobrych kilka miesięcy.
Mogę powiedzieć, że tutaj z dużej chmury mały deszcz, ponieważ wydawało się, że tutaj rzeczywiście mogą dojść do jakichś drastycznych ruchów po stronie koalicji. Być może też, tak jak Jarosław Kaczyński, gdzieś były rozmowy z częścią posłów, które niestety nie udało się ich wyciągnąć. W związku z tym jakby to głosowanie pokazało, że na dziś, tak jak słusznie zauważyłeś, jest stabilnie, ale to tylko na dziś.
Ale na dziś. Ja nie wiem inaczej, nie na dziś, nie na dziś. Na moment głosowania. Bo na dziś ja nie wiem, czy już jest stabilnie.
Myślę, że jeszcze do września niewiele się zmieni.